Związek Obrońców Wolności na Polesiu rozwija się w latach 1946-47. Przychodzi rok 1948. Dość przypadkowe aresztowanie jednego człowieka, nawet bezpośrednio niezwiązanego z tą organizacją, ale znającego wielu ludzi. Aresztowanie następuje w ten sposób, że on zgłasza się do szpitala w Brześciu. Okazuje się, że ma ranę postrzałową. To oczywiście budzi zainteresowanie organów bezpieczeństwa sowieckich. Aresztują go, zabierają na przesłuchanie i on, broniąc się przed jakby ujawnieniem struktur, w których działa, niestety przytacza kilka nazwisk, rozpoczyna się fala aresztowań. Jeszcze wcześniej, w roku 1947 aresztowany został ksiądz Jerzy Rosiak, ten legendarny duszpasterz, harcerz z Brześcia. I tutaj też niezwykła historia. On jakby zapada jak kamień w wodę, znika po prostu, wraca od chorego, udziela sakramentów i nagle nie wiadomo, co się z nim dzieje. Dopiero po 7 miesiącach do swoich parafian wysyła list. Okazuje się, że służby specjalne sowieckie upozorowały jego ucieczkę przez Bug na drugą stronę do Polski. Zostawili na brzegu jego sutannę, jego buty, jego płaszcz i poinformowali parafian dopytujących się, co stało się z naszym księdzem, że on z całą pewnością zbiegł na tamtą stronę granicy. Tymczasem jest to nieprawda. Ksiądz Rosiak zostaje aresztowany, skazany na 25 lat łagrów, chociaż pierwotnie otrzymał wyrok śmierci. Fala aresztowań rozpoczyna się na dużą skalę latem 1948 roku. Wszyscy liderzy, Stachowicz, Konikiewicz, Snarski, są młode dziewczyny, rodzeństwo Odyńskich, brat Konikiewicza, wszyscy zostają aresztowani. Jest to bardzo duży, można powiedzieć, krąg aresztowanych. Odbywają się dwa procesy we wrześniu, w listopadzie 1948 roku. Wszyscy otrzymują ten sam wyrok, 25 lat pobytu w łagrach. Zarzuty są takie, że była to organizacja akowska, chociaż de facto Armia Krajowa już nie istniała, że okazali się zdrajcami swojej sowieckiej ojczyzny, a także, że prowadzili działalność skierowaną przeciwko tejże państwowości sowieckiej. Ci młodzi ludzie, w większości bardzo młodzi, 18, 17, 20-letni ludzie trafiają do łagrów, trafiają do najgorszych miejsc pobytu, takich jak Karaganda, jak Workuta, jak Tajszet, jak Inta. Ale młodzi ludzie mają to do siebie, że oni nie zahamują się, oni nawet w tych warunkach łagiernych zbierają informacje o systemie GUŁag, o tym, ilu jest więźniów, gdzie oni są rozmieszczeni. Część z nich planuje ucieczkę. Jeremi Odyński, jeden z takich ważnych młodzieżowych działaczy z Brześcia, od początku planuje ucieczkę. W czasie procesu sądowego mówi do swojej siostry: ja na pewno będę próbował uciekać. I w roku 1953 wraz z Jerzym Preisnerem rzeczywiście uciekają z łagru w Workucie. Planując swoją ucieczkę, przygotowuje wiersz. Wiersz, który chciałbym w całości Państwu przytoczyć. Ostatni list. Odchodzę na zachód, zabieram wspomnienia, a wieści o Was przekażę najbliższym. A jeśli nie dojdę, pogrzebcie głęboko, wszak mrozy tu wielkie i wilki i lisy. A może jednak nie kopcie głęboko, a może jednak trochę bliżej nieba, bo wierzę, że kiedyś jakaś wielka wiosna roztopi lody, pieczory, Workuty. Bo wierzę, że kiedyś, gdy zakwitnie tundra i trawy pachnące nas wszystkich obudzą, wstaniemy, powiemy: ej, bracia Słowianie, czemu zniewalacie na tym świecie wielkim tysiące narodów? Ma swoje ojczyzny, a to, że Polacy, Litwini, że krzyże, że dziwni poeci, że inne wiersze i że smutne cmentarze, dziewczyny ładniejsze. Uwierzcie, Rosjanie, na tej naszej ziemi nie może być wszystko w czerwonym kolorze. Na tej pięknej ziemi są też inne barwy, a życie nie może przemijać w niewoli. Ten ostatni list Jeremiego Odyńskiego niezwykły. Ucieczka się powiodła niestety w tych warunkach północy, zimna, patrole, psy gończe rozpuszczone za uciekinierami. Niestety po 3 dniach dopadły ich, zostali doprowadzeni w pobliże łagru i tam na miejscu, na oczach innych więźniów rozstrzelani. Potem, kiedy w Workucie już było tak zwane wolne posielenie, można było się osiedlać, było zesłanie, tam zostały wzniesione nagrobki ku czci tym uciekinierom, tym bohaterom, a także innym Polakom. Nawet na tych tabliczkach, które są zachowane na zdjęciach, jest orzeł polski w koronie, co się wydaje bardzo, bardzo dziwne. Większość członków Związku Obrońców Wolności wychodzi z łagrów w 1956 roku. Wracają na Polesie, ale wiedzą, że muszą jechać dalej, że muszą jechać w nowe granice Polski, nie mogą studiować, ich przyszłość jest po prostu w ciemnych barwach. Wyjeżdżają do Polski, wyjeżdżają całe rodziny, wyjeżdżają rodzeństwa, małżeństwa. Część z tych ludzi także w Polsce skomunizowanej, zniewolonej nie znalazła tej wolności, a zatem potem skorzystali z różnych okazji, znaleźli się w wolnym świecie w Stanach Zjednoczonych, w Kanadzie. Warto zapamiętać tą nazwę, Związek Obrońców Wolności, niezwykła polska organizacja konspiracyjna, niepodległościowa, działająca po wojnie na Polesiu.